Cześć, siemano, z tej strony OZIX i dzisiaj będzie i dzisiaj jest nowy odcinek. Em, nie dobiliście tylu łapek, ale i tak, co to za list? Um, o, o, okaz tylko zaproszenia to znajome. Okej. Okay. No, teraz chcę wam pokazać, jak się zdobywa znajomych na Minecraft Bedrock Premium. Trzeba wejść w graj. Mamy takie coś. Cech mnie znajomy zaprasza, więc trochę psypał. E, włączacie na minigierki. Włączacie byle jaką gierkę. Z, żeby po prostu załadowało was do jakiejś byle jakiej gierki. Nie, nie musi być to jako, ta, którą pokazuję, ale najlepiej ta, którą ja pokazuję, bo tam naj, najbardziej dużo ludzi przyjmuje zaproszenia do znajomych. Wiecie, o co chodzi, no i jeszcze coś. E, mo, no i możecie jeszcze z nimi pisać, tylko muszę coś sprawdzić, muszę coś tylko sprawdzić, muszę przeciszyć sobie bardzo i to bardzo Minecrafta, e, bo bardzo mi hałasuje. Ty, e, o, e, Okej. Okay. To idziemy tutaj. Najpierw włączacie, jakby chcecie wyjść i potem w, wklikacie na byle jaką osobę, żeby pokazało się em, postać. O, jest te, jest tutaj postać. Klikamy dodaj znajomego. Cykamy, cykamy, mieli i mamy znajomego. Wychodzimy z gierki. I jak w, i o Boże, za chwilę. E, no i jak wejdzie się na przykład to byle jakiej gierki. Na przykład ja wejdę to tej. Pokażę wam, co się dzieje wtedy. Um, znaczy, co macie zrobić, jak chcecie zaprosić własnego znajomego do gry, że możecie z nim razem grać. Wiecie, zaproszenie, jak to podobnie jest we Fortnite. Ale ja nie, ale ja gardzę Fortnite'em. Nienawidzę Fortnite'a. Fortnite jest okropny, ale zostać, zostawić tego Fortnite'a w śmietniku. E, no i e, właśnie włączamy w e, ten świat. Włączamy świat. Za chwilę, za chwilę będziemy, za chwilę będę, będzie ten świat włączony i chcę wam coś powiedzieć tylko, że jak chcecie to zrobić, e, jest to wam pokażę, jak pisać ze swoim znajomym. To jest łatwe, bardzo i to bardzo łatwe. Eee, każdy to może zrobić. Eee, jak ktoś tego nie może zrobić, jest początkującym. O, jestem. O, to moja stara baza, ok. Włączacie w, znowu w opcję. Tutaj.
I klikacie w gracza, wyślij zaproszenie. I, i tak czekacie, a jak nie wyjdzie, nie, wej, nie wyjdzie, to posłuchajcie znowu znowu znajomych. No i właśnie teraz e, wejdę do, moje, do moich kolegów i znaczy znajomych. O Boże. Jakiego mam wybrać? Em, tego czy tego? Lepiej wybiorę tego. I, i potem i, i zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. Jak wam się podoba ten filmik, e, z- e, na dole jest e, pokazane. E, czekajcie. Okej. To muszę się tu odwrócić i, i iść w tamtą stronę. Okej, i zasubskrybujcie mój kanał. E, no. I dajcie łapeczkę w górę, jak wam się podobał ten film. No i jak wam się nie podoba, to oczywiście łapkę w dół. Nara!